Dzień dobry, dzień dobry. Poznaliśmy już definicję granicy funkcji w punkcie w rozumieniu definicji Cauchy'ego. Pora na tą drugą. Druga definicja, o której będziemy tutaj mówili, to będzie tak zwana definicja w sensie Heinego. Jak ona będzie wyglądała? Tak naprawdę znowu będziemy musieli rozpatrywać pewną funkcję zdefiniowaną w pewnych przestrzeniach metrycznych, czyli będziemy mieli znowu na dzień dobry jakąś przestrzeń metryczną xd, jakąś przestrzeń metryczną, na przykład x sigma, to będą dwie przestrzenie metryczne. Dodatkowo będziemy mieli jakiś niepusty zbiór A, który zawiera się w dziedzinie, czyli w x, jakąś funkcję f określoną w A o wartościach w y. Dodatkowo będzie potrzebny nam jakiś punkt, w którym będziemy liczyli granice, czyli punkt, nazwijmy go x0, który jest punktem skupienia zbioru D. Czyli założenia muszą być dokładnie takie same jak przy definicji Cauchy'ego, no bo te definicje muszą dawać dokładnie to samo. No i co to będzie znaczyło, że pewna liczba g jest granicą funkcji w punkcie? Przypomnijmy sobie, czy powiedzmy to może w końcu, że powiemy, że liczba g jest granicą funkcji w punkcie. Będziemy to oznaczać w taki sposób. Będziemy pisali lim od granica, limes czy limit po angielsku czy po łacinie, przy x dążącym do x0, czyli x jakby zmierza do x0, czyli liczymy granicę w punkcie x0. No i tutaj będziemy pisali wzór tej funkcji, czyli funkcji f od x. I co to będzie znaczyło? Już wiemy, że w rozumieniu definicji Cauchy'ego chodzi o tą definicję kwantyfikatorową dla każdego epsilon, istnieje delta i tak dalej. Tutaj będziemy mieli definicję, definicja Heinego będzie odwoływała się do zbieżności ciągów i w tym ona jest może troszeczkę gorsza, że ona, jak definicja Cauchy'ego nie wymaga poza własnościami, definicją przestrzeni metrycznej z pewnych symboli czy zdań logicznych, nie wymaga nic więcej, to jeżeli chodzi o definicję Heinego, to ona bazuje na definicji zbieżności ciągów, czyli ona sama w sobie będzie dużo prostsza, ale będzie odwoływała się jednoznacznie do tego, jak wygląda definicja zbieżności ciągu. I teraz zobaczcie, o co będzie chodziło, czyli powiemy, że to g jest granicą funkcji f w punkcie x0, wtedy tylko wtedy. I teraz zobaczcie, jeżeli weźmiemy, teraz tak, ponieważ punkt x0 jest punktem skupienia zbioru A, to znaczy, że istnieje jakiś ciąg elementów zbioru A, którego granica wynosi x0. I teraz zobaczcie, to tak właśnie będzie. Jeżeli będzie tak, jeżeli dla każdego ciągu, nazwijmy go xn, elementów zbioru A, czyli uwaga, ten ciąg xn będzie musiał być ciągiem elementów zbioru A, czyli każdy element tego ciągu musi być w dziedzinie już tej funkcji, prawda? Ale takiego, że, czyli ten ciąg będzie musiał jeszcze być taki, czyli takiego, że granica tego ciągu xn, to uwaga, jest ciąg, czyli tu odwołujemy się do granicy zbieżności ciągów, wynosi x0, czyli biorę wszystkie możliwe ciągi elementów dziedziny, które mają granicę równą x0. Dlaczego taki ciąg istnieje? Powiedzmy sobie to jeszcze raz. Ponieważ punkt x0 jest punktem skupienia, a jeżeli punkt x0 jest punktem skupienia, to znaczy, że dowolnie blisko punktu x0 są jakieś elementy zbioru A. To znaczy, że taki ciąg przynajmniej jeden jest, czyli jakby to założenie na pewno przez coś będzie spełnione. I teraz tak, jeżeli dla każdego ciągu będziemy musieli mieć coś takiego, że mamy, że znowu granica ciągu, ale nie xn, tylko f od xn ma być zawsze równa g. I to uwaga, to jest bardzo ważna rzecz dla każdego ciągu. Czyli to nie jest tak, że jak wezmę jeden ciąg, to ta granica ciągu wartości jest równa g. Nie. Jakikolwiek ciąg xn nie wezmę elementów zbieżnych do x0, to ciąg wartości musi być równy g. Uwaga, dla każdego ciągu, a nie dla pewnego. Czyli jak, uwaga, znajdę taką sytuację, że wezmę dwa różne ciągi xn, które są zbieżne do x0 i raz ciąg wartości będzie zbiegał do jednej liczby, za drugim razem do innej, no to wtedy, uwaga, nie będziemy mieli granic. Zobaczmy to jeszcze może na jakimś szybkim rysunku. Jeżeli mamy tutaj układ współrzędnych, zobaczcie, jeżeli mamy tutaj jakąś funkcję, tu na przykład mamy punkt x0, tutaj będzie nasza granica, to oczywiście będziemy uczyli się jeszcze liczyć. Teraz zobaczcie, ten ciąg elementów xn zbieżnych do x0 mogę wziąć taki, zbieżny z tej strony, to zobaczcie, ciąg wartości wtedy idzie tutaj, też zbliża się do tej wartości. Ale jak ten ciąg wezmę elementów większych, no to wartości będą szły gdzieś tutaj, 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 czyli jakby z każdej strony, czy pójdę z tej strony, czy pójdę z tej strony, to będę zbliżał się do tego g tutaj. I uwaga, jeżeli za każdym razem, jakkolwiek nie będę podchodził, te wartości będą zbliżały się do tego g, no to wtedy powiemy, że to g jest granicą funkcji f w punkcie x0. W myśl akurat tutaj tej definicji. Oczywiście najważniejsze twierdzenie będzie takie, które powie, że te definicje są równoważne, czyli czy ja policzę tą granicę według definicji Cauchy'ego, czy według Heinego, to tak naprawdę da to to samo. To będzie najważniejsze twierdzenie, którego tutaj nie będziemy w tej chwili dowodzili, ale zobaczcie, dla każdego ciągu tak musi być. Jeżeli będę umiał znaleźć dwa różne ciągi, że raz będzie się zbliżało do jakiegoś g, za innym razem do jakiejś innej liczby, na przykład do g1, wtedy powiemy, że ponieważ ten warunek nie jest spełniony, no to ta funkcja w tym punkcie granicy nie będzie miała. Przejdziemy sobie następnym razem już do konkretnych przykładów, żeby zobaczyć, jak to działa dla konkretnych funkcji. Tutaj mamy na razie samą suchą definicję, ale wygląda ona dokładnie tak. Dziękuję Wam, do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!